Dziś znajdujemy się w jednym z czterech mieszkań, które mieliśmy przyjemność kompleksowo wykończyć dla naszego klienta pod klucz. Zadbaliśmy tu o każdy detal. Od wszystkich instalacji, montaży, w tym podłóg, drzwi, klimatyzacji, po MebleNaWymiar, które są w całym mieszkaniu. A piękne detale tworzą tu spójną całość. Jaki osiągnęliśmy efekt? Harmonijne i stylowe wnętrze, które zachwyca dosłownie każdego, kto przekracza próg tego pięknego mieszkania. Styl Modern Classic widoczny w tym mieszkaniu łączy elegancję z funkcjonalnością, tworząc przestrzeń, w której chce się być. Dzięki naszym staraniom i dbałościom o szczegóły, mieszkanie jest gotowe do zamieszkania. Z klasą i wygodą. Dziękujemy.